Cześć piękna. Dzisiaj zwracam się do Ciebie. Do Ciebie właśnie. Do Ciebie. <laughs> Bo jesteś piękna. Wszystkie jesteśmy piękne. Ostatnio wrzuciłam na bloga post, w którym podzieliłam się z Wami kilkoma inspiracjami książkowymi. Wśród nich znalazły się, no właściwie prawie wszystkie, mówiące o kobiecości. I jeśli ktoś nie trafił może na tego posta, to, to ja Was zachęcam do tego, żebyście tam zajrzały yy, i poznały te książki, bo to dzięki temu, że je przeczytałam też, mogę dzisiaj nagrać taki właśnie film i Wam z pełnym przekonaniem o czymś opowiedzieć. Zostałam w ogóle do niego zainspirowana przez wysokie dziewczyny. <laughs> Mam metr osiemdziesiąt dwa. Ja naprawdę dość długo borykałam się z tym problemem. Problemem, kompleksem, tak to chyba trzeba nazwać. Nawet w dniu mojego ślubu często też mnie pytałyście, jakie miałam buty, czy były wysokie. Nie były wysokie, właśnie ze względu na to, że będę tańczyła z moimi kolegami, wujkami, kuzynami, <laughs> którzy nie zawsze są ode mnie wyżsi, więc po co mam jeszcze się bardziej podwyższać sztucznie? Także udało mi się znaleźć buty na płaskim obcasie. Udało mi się znaleźć buty, no właśnie, bo a propos tych liczb, to nie dość, że mam metr osiemdziesiąt dwa, to mam jeszcze rozmiar buta czterdzieści jeden, a nawet często czterdzieści dwa. I nierzadko mam problem z butami. Spotkałam się kiedyś z taką dziewczyną, która była dziesięć centymetrów wyższa ode mnie. I przyznam Wam, że zachowałam się tak, jak nie lubię, jak się zachowują ludzie w stosunku do mnie. Bo w zasadzie jednym z pierwszych pytań, jakie jej zadałam, to było pytanie o wzrost i o rozmiar buta. To była taka czysta ciekawość i od razu ją za to przeprosiłam, ale powiedziałam, że chyba to wynika trochę z tego, że, że ja zawsze miałam zadawane tak te pytania, że teraz, nie wiem, może uznałam, że to ma znaczenie, że to jest ważne. Pamiętam, że ta dziewczyna była taka bardzo pogodzona z tym swoim wyglądem i to było niesamowite. I mimo, że była tak bardzo wysoka i pewnie miała problemy z ubieraniem, z tymi butami szczególnie, to ona była pewna siebie i ona była piękna, naprawdę była piękna. W ogóle nie miała z tym problemu. Ja nie odniosłam żadnego wrażenia, że dla niej jest to problem. I może też wtedy właśnie coś się przestawiło w mojej głowie. Nie chcę nagrywać filmu o tym, gdzie kupić sobie ubrania dla wysokich, chociaż kiedyś też go nagram, ale dzisiaj moje serce mi podpowiedziało, że to nie ma być taki film, tylko że właśnie mam powiedzieć o tym, że jesteś piękna, nieważne jaki jest rozmiar twojego y, stanika, nieważne jaki jest rozmiar twojego buta, jaki jest rozmiar twojej sukienki, to naprawdę nie ma żadnego znaczenia. Wiecie, co ma znaczenie? Jedyny rozmiar, jaki ma znaczenie, to rozmiar twojego serca. To jest mi bardzo bliskie, wiecie?
Nie dlatego, że to moje serce ma taki super rozmiar, że, <laughs> że jestem z niego zadowolona. Nie. Bardzo bym chciała, żeby było coraz większe, żeby było jeszcze bardziej otwarte na ludzi, bo ostatecznie ten wygląd zewnętrzny nie ma większego znaczenia, aczkolwiek to jest naturalne, że dla nas to jest ważne. Bo ja Wam to mówię dzisiaj yy, i jestem pomalowana, i mam pomalowane paznokcie, i mam bransoletkę na ręce i właściwie po co się tym obwiesiłam? No po to, bo ma to dla mnie znaczenie, ale w takim sensie, mm, że po prostu piękno jest dla mnie ważne, że lubię się pięknem otaczać, że lubię dbać o to piękno, bo my tak jesteśmy stworzone. Jesteśmy stworzone po to, żeby o to piękno na świecie również zadbać. Wiecie, my nie bez przyczyny zostałyśmy nazwane płcią piękną. Dostrzegacie też to? Jest trochę taka presja na nas wywarta, nie? Że my jesteśmy płcią piękną i my musimy być piękne. My chcemy być piękne. Myślę, że jak nasza optyka też myślenia o tym się zmieni, to będzie nam łatwiej. Będzie nam łatwiej być piękną, bo piękno jest w nas. Ono jest w środku. Czy w to wierzycie, czy nie, to chcę Wam o tym dzisiaj z pełnym przekonaniem powiedzieć, że piękno jest w sercu. Rzeczywiście jest tak, że czynienie świata piękniejszym jest naszym zadaniem. My lubimy się otaczać pięknymi rzeczami, my jesteśmy na piękno wrażliwe. Z reguły to my dekorujemy nasze mieszkania i domy, to my dbamy o ten wygląd zewnętrzny bardziej niż mężczyźni. I to naturalne, to jest nasza cecha, jedna z najważniejszych cech, ale też najtrudniejsza. Najtrudniejsza do zinterpretowania. My często źle to piękno rozumiemy. A myślę, że jeśli podejdziemy do tego w taki sposób, że my po prostu zostałyśmy piękne stworzone, to też będzie nam łatwiej. Będzie nam łatwiej w to piękno uwierzyć. Wiara. To takie słowo, które się tutaj przewija. Mam taką myśl, że, że wierzącym jest łatwiej też w to uwierzyć. Bo ja na przykład wierzę, że zostałam stworzona na obraz i podobieństwo Boga, który jest po prostu pięknem samym w sobie. To jak ja mogę nie być piękna? On mnie stworzył. Jak mam jakieś ale, to właśnie <laughs> do kogo ja mam to ale? Przecież nie do siebie. Um, to jest, to jest bardzo ważne i to chcę, żeby też dziś wybrzmiało w tym filmie. Chciałabym się w ogóle podzielić z Wami też jednym fragmentem, jak już o wierze mowa. Pozwólcie, że Wam coś przeczytam. Z pierwszego listu świętego Piotra. Ich ozdobą niech będzie nie to, co zewnętrzne, uczesanie włosów i złote pierścienie, ani strojenie się w suknie, ale wnętrze serca człowieka, o nienaruszalnym spokoju i łagodności ducha.
Chciałabym od razu zaznaczyć, że świętemu Piotrowi wcale nie chodzi o to, żebyśmy my nie dbały o to, co zewnętrzne, bo dla nas jest to ważne. Tylko chodzi o to, żebyśmy nie zapominały o tym, co jest w środku, bo kiedy to nasze serce będzie takie niespokojne, to my nie będziemy piękne, my nie będziemy przyciągać do siebie ludzi. Wiecie, ja to zauważam każdego dnia. Mam męża, który jest takim moim lustrem i widzę, że kiedy ja jestem łagodna, kiedy jestem dobra, to ja jestem wtedy dla niego najbardziej kobieca. I czuję się też najbardziej kobieca w jego oczach, właśnie wtedy. Nie wtedy, kiedy się pięknie ubiorę, chociaż też, to, wiecie, dla mężczyzny to też jest ważne. Poza tym zostałyśmy stworzone do tego, żeby dbać o piękno tego świata i swoje również. I, i to jest naturalne i piękne, że to robimy. Ale, ale muszą być zachowane proporcje. Ja mam teraz taką, taki obraz y, przed oczami. Ten dzisiejszy świat nam wkłada po prostu takie, no takie różne stereotypy do głowy i my zaczynamy w nie wierzyć. No bo jesteśmy tymi obrazami po prostu zabijani każdego dnia. I pomyślałam sobie teraz o modelkach, które są piękne. Bardzo często to są naprawdę przepiękne kobiety zewnętrznie. O pięknej urodzie, o pięknych kształtach, chociaż z tymi kształtami bywa różnie, bo często są po prostu bardzo wychudzone i to akurat mi się nie podoba, ale nie mnie oceniać. W każdym razie, nie wiem, czy zauważyłyście, zauważyliście taki trend, że, że te modelki często mają miny zupełnie niezadowolone, że są bardzo poważne, że one nie przyciągają. Ja w jednej z tych książek, o których Wam wspominałam, przeczytałam, że jeśli piękno byłoby dobrze rozumiane, to ono mogłoby być synonimem dobra. To jest w ogóle takie niesamowite, że wtedy mylilibyśmy te pojęcie, że to oznaczałoby to samo. Ale jak sobie myślę o tej pięknej modelce, która ma czasem taką minę, yy, no ona nie zachęciłaby mnie do tego, żeby na przykład z nią porozmawiać. Wiecie, o co chodzi? Nie przyciągnęłaby mnie jako osoba. Jest piękna zewnętrznie, okej. I może facetom to wystarczy i może ich to przyciągnie. To piękno zewnętrzne, ono przemija. E, właśnie my tak też jesteśmy nauczeni, nie? Że właśnie teraz jesteśmy piękne i młode, a za chwilę już nie będziemy. Kurczę, właśnie nie, wręcz przeciwnie. My jesteśmy teraz piękne, mamy, nie mamy zmarszczek i gładkie buzie i jesteśmy szczupłe, ale kurczę, my będziemy piękne, wraz z naszą dojrzałością będziemy stawały się coraz piękniejsze. Macie takie poczucie? Ja czytałam ostatnio taki artykuł o stuletniej kobiecie i ona tam podawała sto rad szczęśliwego życia. To była dla mnie piękna kobieta. To nic, że była pomarszczona i zgarbiona i starowinka i w ogóle na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że nie jest piękna. Ona jest prawdziwie piękna. Przez swoje doświadczenia życiowe, przez to, jak wiele dobra pewnie uczyniła w życiu, przez to, jak kochała, jak była kochana. My jesteśmy najpiękniejsze wtedy, Kiedy jesteśmy szczęśliwe, kiedy znamy poczucie swojej wartości, kiedy jesteśmy świadome swojego piękna. Mówcie, co chcecie. Ja tam uważam, że jeśli będziemy szczęśliwe ze sobą, jeśli będziemy czuły się piękne, to prędzej czy później ktoś wartościowy to piękno dostrzeże. Dbajcie o swoje serce. Jak będzie piękne, to naprawdę ludzie będą dostrzegać to piękno w was. Jeśli nie będziemy piękne w środku, to na nic te wszystkie kosmetyki i diety odchudzające, bo będziemy wyglądały jak te modelki. I takie będziemy smutne i złe, ale chude. No i co z tego? <laughs> Bądźmy rozpromienione, bądźmy radosne, przyciągajmy ludzi. To jest prawdziwe piękno. Pięknie Wam dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że ten film może Wam w czymś pomógł, może dodał Wam trochę otuchy. Do widzenia albo dobranoc piękne. Śpijcie dobrze, miejcie piękny dzień, nie wiem, o której to oglądacie. Uśmiechajcie się i cieszcie się tym, co macie. Cieszcie się tym, jak zostałyście stworzone. Na pewno w niejednych oczach jesteście piękne. W takich jednych oczach, w takich najważniejszych, to w ogóle jesteście najpiękniejsze. Czy w to wierzycie, czy nie. Jesteście najpiękniejsze. <laughs>